Choć zwierzęta, takie jak nasze domowe koty i psy, często są niegroźne, słodkie i milutkie, tak na świecie istnieją gatunki, od których lepiej trzymać się z daleka. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich niebezpiecznych zwierząt. Zapraszam do oglądania. Ośmiornica niebieska obrączkowana. Te ośmiornice należące do rodzaju Hapalochlaena są stworzeniami, które pomimo słodkiego i ciekawego wyglądu lepiej unikać. Ten jaskrawo-kolorowy głowonóg żyje w basenach pływowych i rafach koralowych między Japonią a Australią i znany jest jako jedno z najbardziej śmiercionośnych zwierząt na świecie. Jedno ukąszenie takiej ośmiornicy może zabić człowieka w zaledwie kilka minut. Zwykle zwierzęta te mają żółtą skórę, ale w momencie poczucia zagrożenia zmieniają swój kolor na wzór niebieskich pierścieni. Działa to jako ostrzeżenie, aby dać do zrozumienia drapieżnikowi, że zjedzenie jej będzie największym błędem w ich życiu. Chociaż nie mają one jakichś wielkich rozmiarów, to wytwarzają jad zawierający silne neurotoksyny. Gdy dostaną się one do organizmu człowieka, w ciągu zaledwie kilku minut osoba ta zaczyna odczuwać nudności, ma problemy z oddychaniem, niewydolność serca, paraliż i ślepotę. Niedługo później dochodzi do śmierci, zwykle w wyniku całkowitego paraliżu przepony i uduszenia. Ośmiornice niebieskie obrączkowane mają specjalny układ krwionośny, dzięki któremu są odporne na jad wytwarzany przez bakterie w gruczołach ślinowych. Co więcej, gatunek ten wstrzykuje jad do swoich jaj, aby dzieci również nabyły trujących właściwości. Gigantyczny małż. Przydacznia olbrzymia to największy gatunek małża na świecie. W rzeczywistości jest to największy poruszający się mięczak na świecie. Te niebieskie, zielone i czerwone potwory mogą osiągać nawet sto osiemdziesiąt centymetrów długości. Po okresie młodzieńczym małże wybierają miejsce na rafie koralowej lub w jej pobliżu, aby się osiedlić. Gdy już to zrobią, pozostają na miejscu aż do końca swojego życia. Często trwa ono ponad sto lat. Co ciekawe to to, że krąży wokół nich wiele legend i teorii spiskowych. Niektórzy nurkowie i odkrywcy obawiają się ich spotkania, snując opowieści o tym, że zwierzęta te są w stanie zjeść człowieka w całości. Pewien odkrywca o imieniu Welburn Cobb opowiedział kiedyś o śmierci pewnego mieszkańca Borneo. Nurek utonął po tym, jak jego ramię zostało uwięzione przez takiego olbrzyma. Ponadto podręcznik nurkowania Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych zawiera wskazówki dotyczące najlepszych technik uwalniania się z uścisku przydatni olbrzymiej.
Największe gatunki małży olbrzymich są obecnie zagrożone. Dzieje się tak z powodu przełowienia. Mięczaki te są pożądaną zwierzyną wykorzystywaną jako ozdoby, a także ze względu na ich silne działanie jako afrodyzjak. Olbrzymie małże są w stanie jednorazowo wydać na świat aż pięćset milionów jaj. Wszystko, czego potrzebują, to odpowiednie miejsce do osiedlenia się i święty spokój. Głuptak północny. Ten głuptak to ptak morski, który jest jednym z największych reprezentantów swojego gatunku. Pochodzi z wybrzeży Atlantyku i jest naprawdę niebezpieczny. Gdy ktoś mu się naprzykrzy, głuptak nie ma problemu, aby dosłownie go rozszarpać swoim ostrym dziobem. Ptaki te mają rozpiętość skrzydeł od stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu centymetrów i ważą od dwóch i pół do trzech i pół kilogramów. Są w stanie osiągnąć prędkość do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Kiedy zobaczą kogoś lub coś, co chcą upolować, rzucają się w powietrze i wbijają się w ofiarę siłą porównywalną do wystrzału przeszywającego pocisku. Żeglarz portugalski. Jeśli myślicie, że ta przeźroczysta galaretka jest jakąś olbrzymią odmianą meduzy, to jesteście w błędzie. W rzeczywistości jest to gatunek rurkopława z rodziny Physalidi, który nie jest nawet jednym zwierzęciem, a raczej zlepkiem współpracujących ze sobą oddzielnych organizmów. Ma charakterystyczny, unoszący się na powierzchni wody pęcherz zakończony małym, żagielkowatym grzebieniem służącym do przemieszczania. Z jego spodu zwisają różne polipy spełniające funkcje rozrodcze lub odżywcze. Żeglarz portugalski nie ma możliwości samodzielnego poruszania się ani pływania. Jest całkowicie uzależniony od ruchów wody oraz wiatru. Nie ma też możliwości samodzielnej ucieczki przed drapieżnikami. Do obrony wykorzystuje jad, który produkowany jest przez liczne parzydełka. Są one tak silne, że mogą być groźne dla człowieka. Z tego powodu w obszarach jego występowania jest całkowity zakaz wchodzenia do wody. Toksyczna żaba. Żaby drzewołazowate są dość niewielkie. Mierzą one od półtorej do sześciu centymetrów. Żyją w amazońskich lasach deszczowych i wyróżniają się jasnymi kolorami. Ich ubarwienie może mieć niebieski, zielony, żółty i czarny odcień. Ale co jest takiego niebezpiecznego w tych uroczych stworzonkach? Oczywiście są one niezwykle trujące. Ich jad jest tak zabójczy, że tubylcy zanurzali w nich strzały. Wówczas, gdy wróg został w ten sposób zraniony, umierał od zatrucia. Toksyny zawarte w tych żabach są nazywane złotą trucizną i są wystarczająco silne, aby zabić dwudziestu dorosłych mężczyzn. W naturze działa to jako silny środek odstraszający przed drapieżnikami.
Co ciekawe, niektóre węże rozwinęły odporność na toksyny drzewołazowatych i je zjadają. Jad żab składa się z koktajlu, który zawiera różne chemikalia, niezwykle przydatne w medycynie. Przykładowo jednym ze składników jest środek przeciwbólowy dwieście razy silniejszy od morfiny, a także stymulanty serca i środki zmniejszające apetyt. Ryba fugu. Ryba fugu, zwana również jako rozdymka tygrysia, występuje w północno-zachodniej części Oceanu Spokojnego oraz w Morzu Żółtym, Morzu Wschodniochińskim, a także zachodniej części Morza Japońskiego. Ryba fugu osiąga wymiar maksymalnie osiemdziesiąt centymetrów długości i w kraju kwitnącej wiśni jest nie lada przysmakiem. Wielu ludziom nie przeszkadza fakt, że jest ona silnie trująca. Jest bardziej śmiercionośna niż cyjanek. Spożycie źle przyrządzonej ryby fugu może skutkować ciężkim zatruciem, a nawet śmiercią. Mimo to można ją zamówić w wielu certyfikowanych japońskich restauracjach. Podobno jej smak jest wyjątkowy, a pikanterii z pewnością dodaje fakt, że może to być ostatni posiłek, jaki w życiu zjemy. Jeżowce. Rodzina jeżowców obejmuje aż dziewięćset pięćdziesiąt różnych gatunków żyjących w zasadzie w każdym oceanie. Trzeba przyznać, że ich wygląd nie zachęca do kontaktu. Żyjątka te występują w wielu różnych kolorach i zwykle ich średnica wynosi od dwóch i pół do dziesięciu centymetrów. W celu poruszania się, które i tak jest dość powolne w ich przypadku, szurają one swoimi małymi nóżkami i okazjonalnie używają kolców, aby wykonać niewielki skok. Ludzie od dawna byli zafascynowani tymi stworzeniami. Na świecie są jednak gatunki, których lepiej nie dotykać. O ile ukłucie większości jeżowców nie jest jadowite, a może wywołać tylko infekcję bakteryjną, tak niektóre są szczególnie niebezpieczne. Jednym z takich jeżowców jest gatunek żyjący w zachodnim Indo-Pacyfiku. Zwykle żyje on na rafach koralowych lub trawach morskich. Gdy jeżowiec zostanie dotknięty przez człowieka, trucizna może wywołać potężną reakcję na tyle mocną, że osoba musi natychmiast być hospitalizowana. Trucizna w ciągu kilku godzin może doprowadzić do śmierci. Oprócz tego powoduje ona silny paraliż, który często jest przyczyną utonięć. Dziobaki. Dziobaki to jedne z najdziwniejszych zwierząt na świecie. Ten występujący w Australii gatunek ssaka jest jednym z nielicznych składających jaja.
W dodatku wykorzystuje on pole elektryczne do wyczuwania swoich ofiar. Oprócz tego ma stopy jak wydra i posiada ogon bobra. Zarówno samce, jak i samice mają specjalne ostrogi na swoich kostkach, które mogą dostarczać jad. Jest on używany głównie do obrony i jest wystarczająco silny, aby zabić małego psa. Chociaż nie jest on śmiertelny dla ludzi, to może pozostawić nas z niezwykle intensywnym, obezwładniającym wręcz bólem. Obrzęk wokół dotkniętego obszaru może być ogromny, a efekty są czasami odczuwalne nawet miesiące później. Jak widzicie, lepiej nie wchodzić w drogę takiemu dziobakowi. Na tym kończymy ten odcinek. Który z tych niebezpiecznych zwierzaków zrobił na Was największe wrażenie? Dajcie znać w komentarzach. Na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!